Witamy Was bardzo gorąco prosto ze stadionu Warszawskiej Legii i zapraszamy na program Kartka Grałka.
Radio Kolor. Kolor.
Witamy Was bardzo gorąco ze stadionu Warszawskiej Legii. Dzisiaj podejmiemy temat zmian, które są podczas Euro 2024. Zmiana jest bardzo banalna, ale jednak bardzo skomplikowana, bo do prowadzącego spotkanie może podbiec tylko kapitan drużyny, a nie tak jak kiedyś cały zespół. Dlaczego?
No, chodzi o to, żeby był spokój na boisku, żeby sędzia mógł wytłumaczyć swoją decyzję tylko jednej osobie, żeby nie było tłumu, żeby nie było presji na arbitrze. No i taka jest wytyczna teraz UEFA na ten turniej.
Ale sekunda, sekunda, bo ja nie rozumiem jednej rzeczy. Piłka nożna to gigantyczne emocje, to też gigantyczne pieniądze. I teraz ma jeden zawodnik biegać cały czas za arbitrem i jeżeli coś się będzie dziać, to ma mu o tym powiedzieć, tak?
Teoretycznie tak. Teoretycznie tak. No, emocje emocjami. Sędziowie są od tego, żeby te emocje dozować, żeby te emocje tłumić. No, dzisiaj jak to wygląda, widzimy, że czasem rzeczywiście otaczają sędziego zawodnicy i te emocje trzeba jakoś zagospodarować. No i teraz ma być to ułatwione. Ma przybiec tylko kapitan, ma rozmawiać tylko kapitan i tylko on ma mieć takie prawo.
Okej, to sytuacja hipotetyczna. Kapitanem zespołu jest bramkarz. Sytuacja dzieje się po drugiej stronie boiska. I on w tym momencie ma się narażać na stratę bramki i biec do arbitra i coś tłumaczyć, tak?
No nie. UEFA przekazała, że w takiej sytuacji, kiedy to bramkarz jest kapitanem, to w przypadku jakiejś spornej sytuacji, o którą ten kapitan chce zapytać, to ma być wyznaczony jakiś zawodnik z pola. Nie do końca wiem, jak ma wyglądać sama procedura wyznaczania zawodnika z pola, czy on ma mieć opaskę, czy on ma być podany przed meczem, czy on ma być inaczej oznaczony w protokole meczowym.
Jakąś nową opaskę będzie miał, czy...
Nie mam pojęcia. Ma być to zawodnik z pola.
Skomplikowana ta rzecz, bo ja biorę pod uwagę, że nawet prowadząc spotkania Polskiej Ligi, bo ty to robisz na co dzień, prowadząc czy to pierwszą, drugą, trzecią czy czwartą <laughs> ligę, zawsze się zdarzy, że podbiegnie kilku zawodników. To są emocje, tylko to jest gra troszeczkę o inną stawkę. Natomiast w przypadku Euro 2024 i każdych kolejnych mistrzostw, czy Ligi Mistrzów Europy, Ligi Konferencji Europy, to tu się gra o inną stawkę, tu się gra o inne pieniądze. Czy nie będzie to bardzo kontrowersyjne, że i tak zawodnicy z przyzwyczajenia nie będą podbiegać?
Przede wszystkim zacząłbym właśnie od końca, że to przyzwyczajenie będzie kluczowe dziś, bo jednak piłka nożna w relacji zawodnik-sędzia jest dosyć specyficzna na polu sportów drużynowych, bo w siatkówce dyskusji jest bardzo mało, w koszykówce praktycznie nie ma, a w piłce nożnej jest notorycznie. Dlatego właśnie to przyzwyczajenie może brać górę, dlatego mogą się dziać rzeczy różne na turnieju decyzyjnie.
Czyli tak, podbiega zawodnik, który nie jest kapitanem drużyny, który nie jest oddelegowany do tego I dostaje żółtą kartkę.
W teorii tak.
W teorii.
Biorę pod uwagę to, że zapewne chodzi też o jakąś niesportowość w tym wszystkim, jakiś nadmiar emocji, jakieś wymachiwanie rękoma, krzyki.
Ale nawet teraz za komentarze mogą dostawać kartki.
No tak, jeżeli są niestosowne, to oczywiście, że tak. Tylko że no dziś jednak nie oszukujmy się, to jest część tego po prostu widowiska i arbitrzy nie karzą nadmiernie za niestosowne komentarze, czy też za w ogóle komentarze, bo może za niestosowne już karają.
Okej, zdarzy się sytuacja, ktoś kogoś sfauluje. Podbiegnie 5 zawodników. Wśród nich nie będzie kapitana. Czyli wszyscy później dostaną żółtą kartkę, tak?
W teorii powinno tak być.
Dobrze, a jeżeli ktoś już ma na koncie jedną za faul i w tym momencie dostaje drugą, tak?
No, w myśl tej wytycznej nie powinno mieć to znaczenia i tak. Czyli powinien zostać wykluczony.
Przecież to będzie festiwal kartek.
Tego się obawiam. Tego się obawiam. Obawiam się tego z dwóch względów. Po pierwsze, poprzez przyzwyczajenia zawodników, czyli że to nie zostanie ukrócone na dzień dobry ze strony w ogóle podejścia drużyn. A po drugie, poprzez interpretację wytycznej przez arbitrów.
Poczekaj, czyli każdy może sam interpretować, czy dać, czy nie dać kartki, tak?
Z pewnością. To część zarządzanie karami indywidualnymi jest częścią zarządzania całym meczem przez arbitra. Między innymi też to właśnie, czy taka kartka, ile taka kartka waży, czy taka kartka waży właśnie na przykład wykluczeniem. Nie wiem, przykładowo z codzienności piłkarskiej. Raczej zawodnik za przedłużanie gry, tak zwaną grę na czas, nie dostaje drugiej żółtej kartki. Unikamy to i zgodzimy się też z perspektywy kibica, że jest to kartka niesmaczna wtedy, taka średnio przyjęta.
Mhm.
Więc podejrzewam, że w kontekście wykluczeń za drugą żółtą, za dyskusję niestosownego zawodnika, uważam, że takich kartek będą arbitrzy unikać. Dlatego mówię o interpretacji wytycznej, bo w ogóle praktycznie całe przepisy gry opierają się o interpretację sędziego. Stety lub niestety.
No właśnie.
<laughs> Uśmiechasz się, więc nie wiem, co o tym sądzisz. I tak też będzie z tą wytyczną. Nie wierzę, że wszyscy arbitrzy podejdą jedną linią do każdego zdarzenia, nawet tożsamego.
Zawsze będzie tak, że kibice zespołu, który przegrywa, będą przeciwko. A z twojej perspektywy, tak na sam koniec naszego programu, czy to jest dobra zmiana? Czy to jest dobra decyzja, żeby wprowadzić coś takiego tak nagle?
Ja osobiście uważam, że nie, że to powinno być przede wszystkim w jakiejś, myślę, fazie testów, właśnie na przestrzeni, na dystansie ligowym, kiedy tych kolejek na wprowadzenie, na utrwalenie jest dużo więcej. Więc to powinno być moim zdaniem testowane. Po drugie, uważam, że to mimo wszystko spowoduje duże zamieszanie na boisku, B. Duże zamieszanie w widowisku dla kibica. No a C, że to w zamyśle sędziowie mają chyba tłumaczyć decyzję kapitanom i ma to być taki półśrodek pomiędzy publicznym tłumaczeniem decyzji VAR-u na przykład, a jednocześnie nie będzie to publiczne, tylko wytłumaczone kapitanowi. To chyba taki jest tego zamysł, ale uważam, że to utrudni pracę arbitrom.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Radio Kolor. Kolor.